Witam wszystkich widzów. Pokażę wam, co się stanie, jak się podłączy rysik z ołówka do prostownika. Mamy tu rysik, mamy tu już rysik wyjęty, prostownik i kable. Najlepiej, żeby były z takimi krokodylkami. Podpinamy z jednej strony, drugi z drugiej strony, kładziemy na ziemi i podłączamy do prostownika. Jeden kabel, drugi kabel i włączamy prostownik. Zgasimy jeszcze światło, żeby było lepiej widać. No i się zaczyna świecić już. Zamkniemy jeszcze drzwi, żeby było jeszcze lepiej widać. Jak widać, świeci się. I teraz go podłączymy do akumulatora. Podpinamy to i pójdziemy z tym do akumulatora. Jak widać, już jest wszystko podłączone do akumulatora. Akumulator dwunastowoltowy. I podpinamy czerwony do czerwonego, czarny do czarnego i czekamy. I w akumulatorze szybciej zaczyna świecić niż w prostowniku. Dziękuję, to na tyle naszych eksperymentów. Do widzenia.